Za gorąco tu.
You do it to me so well. Hypnotic, taking
Cześć, witajcie moi kochani. Tak, nie prowadzę Q and A z panelem. Wreszcie. Ale za to nowym przedstawicielem mojego kanału. Hehe. Może niektórzy mnie za to nie zajebią. Dobra, nieważne, dzisiaj mam dla was Q and A, więc przejdźmy już do pytań. Zrobisz drugi sezon Sick Love? Takich pytań pojawiało się bardzo wiele. A odpowiedź brzmi prawdopodobnie tak. Zaczęłam rozważać taką decyzję, czy po Amaru nie zacząć Sick Love dwa drugiego sezonu. I prawdopodobnie tak właśnie nastąpi. <laughs> Ale za początek mnie zabijecie. <laughs> Ja mam złe plany, serio. Z kim siedzisz w ławce? W ławce siedzę z moją koleżanką, dobrą koleżanką, po prostu się lubimy. To znaczy wiecie, ona twierdzi, że mnie nie lubi, ale ja wiem, że mnie lubi, bo były chwile, kiedy to przyznała, więc no. Jednak ktoś mnie lubi. <laughs> Yaoi czy Yuri? Wiecie, no, no ja, ja tam nie wiem, ale wy się tam możecie tylko... tylko domyślić. <laughs> Czy wierzysz w rzeczy paranormalne? E, osobiście tak wierzę. Uważam, że takie paranormalne zjawiska i takie tam rzeczy są możliwe oraz bardzo prawdopodobne. W końcu my nie żyjemy sobie chyba od tak, co nie? Więc jest prawdopodobieństwo, że różne dziwne rzeczy również istnieją. A my po prostu o tym nie wiemy. Ask, kurwa, fizjolog się znalazł. Jesteś emo? Otóż nie, nie jestem emo. Jednakże w przyszłości chciałabym sprawić sobie parę tatuaży i może zmienić kolor włosów, bądź po prostu zafarbować. To się zobaczy. Byłaś już na wagarach? Pff, ja? Proszę was! Nigdy! Co cię najbardziej irytuje? Jezu, wnerwia mnie, jak ja coś piszę, rozpisuję się czy coś, a ktoś odpisuje aha! Jedyne co sobie wtedy myślę, to błagam, zabijcie mnie. Bądź jeśli ktoś wmawia mi coś, czego nie zrobiłam, to też mnie strasznie irytuje. Takie oskarżenie mnie, chociaż nic złego nie zrobiłam. Wanna versus prysznic. Jezu, wanna! Nie, nie rozumiem ludzi, którzy w domu mają jedynie prysznic. To musi być straszne! Ja uwielbiam się tak położyć, wymoczyć się w tej wannie z muzyczką i w ogóle. A love forever. Lubisz słuchać smutnego polskiego rapu? Tak, um, uważam, że takie polskie smutne rapsony są bardzo prawdziwe, wiele mówią o życiu. No i po prostu lubię sobie tak się w nie wsłuchać i takie tam, a mój polski jest piękny. I ostatnie pytanie na dziś, o które wiele z was pyta. Pokażesz szczurki? Tak, wreszcie pokażę! Boże święty, bo, bo mi tu zaraz pękniecie. Reszta się gdzieś tam pochowała i sobie śpią, ale tu jest na przykład Lucyfer. No, teraz sobie je, czy coś tam.
Ja wiem, że mało było widać, wybaczcie mi to. Tak więc to już na tyle w dzisiejszym Q and A. W komentarzach zadajcie pytania do następnego i proszę, żeby były kreatywne, bo same widzę albo te, które się powtarzały, albo jeśli chodzi o moją dziewczynę, więc proszę wreszcie coś kreatywnego, please. Żegnam wszystkich, pa pa.